Kartacz. Podstawowe narzędzie każdego brodacza, niezależnie od długości jego zarostu. Po co go stosować, jaki wybrać i czy jest sens czesać kilkumilimetrowy zarost? Zapraszamy do oglądania. Jeśli widzimy się tutaj po raz pierwszy, nie zapomnij zostawić subskrypcji, żeby nie przegapić najnowszych materiałów dotyczących męskiej pielęgnacji i ciekawostek ze świata barberingu. A teraz kartacz. Prosta szczotka, prostsza niż wszystkie te, z którymi mieliście do czynienia. Nawet rączki nie ma. Ma za to całą masę zalet. Przyjrzyjmy się im po kolei. Najbardziej popularną funkcją kartacza jest oczywiście czesanie brody. Przy takiej długości jak moja ciężko jest utrzymać te włosy w ładzie. Każdy, kto wyhodował na brodzie taki włos, dobrze wie, jak broda wygląda o poranku po całonocnych starciach z poduszką. Kartacz idealnie radzi sobie z rozczesywaniem poplątanych pasm włosów, prostując je i elegancko układając. Gęsto nabita szczotka i jej twardy włos bez problemu ułożą nawet najbardziej niesforną brodę. Jeżeli użyjecie kartacza z włosem naturalnym, możecie być spokojni o elektryzowanie się włosów. Bardzo często wspomina się o wyższości naturalnego włosia nad syntetycznym. To właśnie jeden z powodów. Plastikowe włosy mogą naelektryzować brodę, a wtedy jej ułożenie staje się praktycznie niewykonalne. Kolejną zbawienną funkcją kartacza jest wydrapywanie złuszczonego naskórka. Przyglądając się bliżej kartaczowi, zauważycie, że jego włosy są przycięte na różne długości. Dzięki temu lepiej docierają do skóry i wdrapują z niej złuszczony naskórek. Musicie też zwrócić uwagę, żeby włosy kartacza miały odpowiednią twardość. Kartacze naturalne zrobione są ze szczeciny z dzika. Włos o takiej twardości wymasuje i podrapie skórę, poprawiając jej kondycję. Nie możemy też pominąć czyszczącej funkcji kartacza. Przeczesując brodę, oczyszczamy ją z kurzu, pyłu i pozostałości kosmetyków. Pomaga nam w tym struktura włosa takiej szczotki. To naturalny włos, przez co nawet najintensywniejsze czesanie nie zniszczy naszej brody, za to skutecznie ją oczyści. I ostatnim, ale chyba najbardziej pożądanym zadaniem kartacza jest poprawienie ukrwienia skóry twarzy. Dzięki takiemu zabiegowi wzmacniamy te najsłabsze włosy i sprawiamy, że broda wyraźnie się zagęszcza. Przy odpowiedniej regularności efekty możemy zobaczyć już po kilku tygodniach. Także odpowiedzią na pytanie, jak zagęścić swoją brodę, jest właśnie odpowiedni kartacz. No właśnie, znając już zalety kartacza, zastanówmy się, jaki będzie dla nas najlepszy. Co wybrać, gdzie szukać i na co zwrócić uwagę.
Podsumowując, przede wszystkim kartacz powinien być twardy i naturalny. Najlepszym wyborem będzie szczecina z dzika. Jest ona odpowiednio twarda, dzięki czemu skutecznie wydrapie martwy naskórek. A struktura dzikowego włosia nie zniszczy naszej brody podczas czesania. Do brody szczotka powinna być twarda. Taka mięciutka nadaje się raczej do czyszczenia butów. Po drugie, zwróćcie uwagę na długość włosa w kartaczu. Powinniście mieć możliwość dotarcia nim do samej skóry. Dodatkowo kartacze, z których korzystamy w salonie i te, które możecie znaleźć na naszej stronie internetowej, mają włosy przycięte na różne długości. To umyślny zabieg producenta. Włosy różnej długości skutecznie przebijają się nawet przez najgęstszą brodę, przez to równomiernie ją przeczesują i docierają do skóry. Po trzecie, jego budowa. Rączka powinna wygodnie leżeć w dłoni. Pewny chwyt pozwoli Wam w pełni kontrolować proces kartaczowania. Przedzieranie się przez wielkie brodzisko małym kartaczem może być po prostu niewygodne. No i na koniec trwałość. Kartacz to proste narzędzie, drewniana rączka i trochę włosów z dzika. Im prostsza jego budowa, tym dłużej będzie Wam służył. Nie dajcie się zwieść nowym technologiom pneumatycznych poduszek czy innych wynalazków. Twardy włos z takiej poduszki wyskoczy szybciej niż możecie się spodziewać, ani się nie obejrzycie, a wasz kartacz wyłysieje. Prostota, prostota i jeszcze raz prostota. Sami zobaczcie. Dwie klepki drewniane, sklejone i zbite gwoździkami. Do tego szczecina nabita prosto w tę drewnianą rączkę. Ten ręcznie robiony kartacz jest ze mną już ponad rok. Codziennie czeszę nim kilkanaście bród różnej długości, a wciąż wygląda jak nówka sztuka. No może poza tym lakierem, który nie wytrzymał codziennego czyszczenia i agresywnej dezynfekcji. Właśnie, czyszczenie. Ja swój czyszczę i dezynfekuję nawet kilkanaście razy dziennie. Wy powinniście czyścić go średnio raz w tygodniu. Wystarczy opłukać go pod bieżącą wodą, żeby pozbyć się pozostałości po czesaniu. A jeśli zdarza Wam się czesać nalakowaną czy nabalsowaną brodę, to dajcie czasem do czyszczenia kartacza odrobinę szamponu do brody. To pozwoli Wam dokładnie zmyć z niego pozostałości kosmetyków i zachować go na długie lata w idealnym stanie. Mam nadzieję, że teraz już rozumiecie, dlaczego to właśnie taka niepozorna szczotka nazwana została podstawowym narzędziem każdego brodacza. Po swój własny egzemplarz zapraszamy Was oczywiście do naszego sklepu. Link jak zwykle znajdziecie w opisie tego filmu. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, pytania zostawcie w komentarzu, na pewno się do nich odniesiemy. Nie zapominajcie też o zostawieniu subskrypcji, bo już wkrótce kolejne materiały dla brodaczy i nie tylko. Tymczasem ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, cześć!